Jeszcze przed odcinkiem w montażu chciałem wam dodać, że konkurs na MultiRPG o 100 milionów jest odwołany z pewnych powodów, ale w zamian oferuję zabawę na MultiRPG z moimi widzami oraz z innymi widzami. Ogółem z ludźmi z MultiRPG, ogółem kto będzie chciał. I MultiRPG tam mówiłem w odcinku, że kończę z MultiRPG, ale nie kończę. MultiRPG zostaje na moim kanale. Zostaje, tylko może być trochę mniej odcinków z MultiRPG, ale i tak MultiRPG zostaje, bo rozpoznawalność tam dobrą mam. No i no. A Minecraft zacznie się od lutego, więc już bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony TixesTV Pl, a w tym odcinku informacyjnym takim też można tak uznać, chciałem Wam ogółem powiedzieć taką rzecz, że tak, powstaje na moim kanale nowa seria, a jedna seria się kończy. Jaka seria się kończy, a jaka się zaczyna, to się dowiecie w tym odcinku, więc zapraszam do oglądania. No dobrze, a więc już jesteśmy tutaj, widać jaki... A tutaj jest czerwone, ja nie wiedziałem, że tutaj taka sygnalizacja jest, dobra. Więc w tym odcinku chciałem wam ogłosić, bo jedna seria się kończy, a jedna zaczyna. A kończy się jaka? Teraz wam powiem. Seria, która się kończy, nazywa się serią z serwera MTA Multi RPG. Tak, drodzy widzowie, kończę z Multi RPG z powodu, że już tam mam dużo rzeczy, mam już tam miliard, miliard coś, prawie 2 miliardy, ten. I ogółem to mam tam dużo hajsu, miliard coś oraz P1, jak wiecie, i inne auta i już nie mam co robić na MultiRPG, dlatego właśnie kończę tą serię z MultiRPG, a zaczynam nową, tak jak widzieliście już na miniaturce, z 4Life'a, tak. To jest, drodzy widzowie, 4Life. Wybrałem ten serwer z powodu tego, że większość aut, no prawie wszystkie, bo też widać niektóre, to są podmianki, niektóre to nie są podmianki, ale większość to są podmianki. Są tu kierunkowskazy, czyli coś na czym mi bardzo zależało, czyli inaczej mówiąc RP.
Jest też tutaj RP na przykład znaki, wiecie, znaki ograniczenia prędkości, fotoradary, właśnie zatrzymywania drogowe, ale to na wszystkich serwerach jest. Właśnie tak jak widzieliście na tamtym wypadku takie światła, wiecie, takie, żeby tam nie zawracać sobie ten miejsca. No i teraz sobie na giełdzie patrzymy, ale no, jak widzicie tutaj na auta większość to jest podmianki, a że mam na MultiRPG mam dużo rzeczy, to nie chciało mi się już tam grać i tam mój kolega Xwhiter, youtuber, którego bardzo pozdrawiam, właśnie zaprosił mnie na 4Life'a, no i spodobał mi się i właśnie tak oto jestem na 4Life'ie. No i kończę rozgrywkę na MultiRPG, a zaczynam na 4Life'ie, więc bym chciał ogłosić taki konkursik na MultiRPG na 100 milionów, więc jak chcecie, więc jak gracie jeszcze na MultiRPG, a chcecie wygrać pieniążki, no to pisać w komentarzach hashtag MultiRPG ten i hashtag konkurs obok ten, no to i ten, no to będzie losowanie. Jak będzie co najmniej jak będzie co najmniej 5 osób, które będą chciały wygrać te 100 milionów, to rozstrzygnę konkurs. Jak będzie mniej komentarzy niż 5, no to nie będzie konkursu. Ostrzegam, że nie można pisać na jednym koncie 5 razy, bo tak nie zaliczymy. No. Piszemy tylko raz, a jak ktoś napisze dwa razy, że chce wygrać, hashtag MultiRPG, hashtag konkurs, jak napisze dwa razy, to po prostu nie bierze udziału w konkursie, bo tak jest. No i tyle, więc... A co tu się stało? Więc... No. Więc zaczynamy z 4Life'em. To jest taki odcinek informacyjny, zapoznawczy. I tutaj wracamy sobie pod mechanika, żebyście zobaczyli, jak mechanik wygląda. No i właśnie przy okazji jeszcze chciałam dodać, że te światła mi się podobają. Zobaczcie, o, usunęli je teraz. Ale takie światła mi się podobają. Większość... A co on zrobił? Laga miałem. Większość to podmianki. Na przykład tutaj patrzcie. Podmianka.
Takie znaki ładne. No i no, niestety też wiecie, dużo ludzi łamie prawa. Ten prawie we mnie wjechał. No, więc w tym odcinku ogłaszam nową serię z For Life'a, a zakończam serię z MultiRPG i ogłaszam konkurs na 100 milionów na MultiRPG, więc no. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że zapamiętacie tą wiadomość. Ja teraz sobie pojadę, albo nie, ja teraz sobie pojadę do Los Santos na magazyniera, więc no, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i następny odcinek to zapewne będzie albo odcinek z 4life, albo z jakiegoś innego serwera, ale zazwyczaj to będą odcinki z For Life'a tylko, albo z Minecrafta, bo jak wiecie, jest 2020, ja to jeszcze nagrywam 2019, specjalnie dla was, kiedy ja miałem przerwę zimową, to wziąłem tą przerwę zimową, żeby spędzić czas z rodziną, ale żeby też trochę odcinków ponagrywać, jaki lager i ten, muszę, ten, nie, i żeby trochę też odcinki dla was nagrywać, więc ja nagrywam to w 2019, wy to widzicie w 2020, czyli już po przerwie zimowej, kiedy jest trochę Minecrafta, trochę GTA, więc no. Więc widzimy się w następnym odcinku albo w Minecrafcie, albo z Minecrafta, albo z GTA, z For Life'a zapewne, bo z innych serwerów nie nagrywam, ewentualnie, czasami ewentualnie nagram z JBB, ale jeszcze w ogóle nie nagrałem z niego ani jednego odcinka, jedynie tam odcinek informacyjny na nim nagrałem. No, więc to by było... O, jedzie za mną. No, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napiszcie komentarz hashtag MultiRPG, hashtag konkurs. Jeśli chcecie wygrać 100 milionów na MultiRPG. Przypominam, co najmniej 5 komentarzy, nie pisać parę razy z jednego konta, bo będzie dyskwalifikacja oraz komentarz się nie będzie liczył do tych 5. No. No i więc... No i tam mogę jeszcze zobaczę, nie wiem, może jakieś autko dorzucę, co wątpię, ale no. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał.
Ja kończę. Pozdrawiam. Miłego dnia, miłego wieczoru, zależy kiedy to oglądasz. Dzień dobry, dobranoc. Oczywiście. Zależy tak jak mówię, kiedy to oglądasz. Więc no, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Ogółem to zresztą, jak słyszycie, jeszcze przy okazji tam dodam. Oczywiście, jak słyszycie, mam nowy mikrofon. Nie wiem, czy to słychać, ale ja testowałem w 2019 też. Słychać dużą różnicę. Nie to co wtedy taki mniej więcej piskliwy głosik, tylko teraz taki oryginalny, mogę to powiedzieć, więc no. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym odcinku albo live. No i cześć!